I co ziomki, 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole i dziś mamy dla Was filmik z serii Kiedyś i teraz. Gimnastyka kontra żelki.
Miałyśmy tam aż trzy części i dziś połączyłyśmy dwie części bez przyrządów. Dlatego jesteśmy gotowe zaczynać i zobaczyć pierwszą część gimnastyki kontra żelki. Nicole, zgadniesz, co mama ci przygotowała tutaj?
Wygląda jak fałdka.
Nicole, zgadzasz się, że tak wygląda?
No szczerze mówiąc, to na nic innego nie wygląda. Ogólnie jest zgięcie, ale można to zrobić też w drugą stronę.
No to zagięcie wygląda na bardzo, bardzo trudne. Nicole, w zasadzie możesz już zobaczyć, bo i dzisiaj przygotowałam ci żelki. Porównamy kiedyś i teraz.
O, to takie żelki jak kiedyś.
Tak, to takie same żelki jak kiedyś. I teraz zobaczymy, jak ty kiedyś próbowałaś to zrobić i jak zrobisz to teraz. To spróbujmy. <laughs> Zęby na miejscu. Jest suche? I jak?
To smak gumy pomarańczowej.
Tak, tam był smak gumy pomarańczowej.
A tu?
Jabłko, ale takie słodkie, nie wiem, ugryzłam. Tak, ale tam ugryzłam... O tak! A tutaj jest to miękkie. Pyszne, smakuje mi.
No dalej, Nicole. Tak jak mówiłaś, to było bardzo łatwe. A teraz zgięcie w drugą stronę. Czekaj chwilę. Teraz też zrobisz zgięcie, ponieważ jak rozumiem, ten żelek nie przypomina ci nic innego, prawda?
Aha.
Więc zacznijmy spróbować składać się na stojąco i na siedząco.
No dobra, zaczynamy od pierwszego elementu, od złożenia i od razu zacznijmy.
Zróbmy to i od razu powiedzmy, kto wygra. Gimnastyka czy żelek? No dalej, zrób to! Kiki już ratuje Nicole, ponieważ rozumie, że Nicole po prostu nie potrafi złożyć się. Ale dlaczego? No dalej, o, wyszło dobrze.
Teraz stojąco?
Spróbuj stojąc. I tak, właśnie tak nam to dzisiaj wyszło. Zobaczyliśmy, jak było to wiele lat temu i jak teraz. No i oczywiście teraz nie jest tak dobrze jak kiedyś, ale...
Wybieramy gimnastykę czy żelek i od razu mogę powiedzieć, że to będzie żelek.
Pierwszy punkt Nicole daje żelkowi. My idziemy dalej.
Kolejny żelek, oczywiście już go widzę. Tak, no to włączmy.
To chyba równowaga.
Dokładniej.
Równowaga na boku.
No i o to właśnie chodziło. Nicole, żeby zrozumiała, co zrobiłaś wiele lat temu, nie musisz otwierać najpierw pokrywki, żeby zobaczyć swojego żelka. Wiedziałam, że się zaśmiejesz, a wiesz dlaczego? Ponieważ we Włoszech nie ma tak eleganckich sklepów z żelkami jak w Ukrainie. Musiałam kupić kilka robaczków i nadać im taką formę, jaką mają. No i mamy, nie wiem czy to łódka, czy co, kiedyś powiedziałaś.
Wygląda jak łódka i ogółem bardzo wygląda na pole dance, wiecie, kiedy kręcicie się na drążku.
Ale nie mamy tego.
Ale jest tu jakaś krzywa, więc chyba się wygnę i po prostu zrobię równowagę na boku.
Jesteś pewna? Może masz zrobić łódkę albo coś takiego?
Tak?
Możesz zrobić co chcesz, bo nie musisz powtarzać w całości. Możesz oczywiście wymyślić coś innego, na przykład mostek.
No to mostek.
Słuchaj, racja, to jest mostek i teraz go wykonasz.
Tak, zapomniałam, że nie posmakowałam.
Nicole musi spróbować. No po prostu ugryź tego robaka. <laughs> I tak jest dla ciebie.
Bardzo smaczny. Pomarańczowy.
A my idziemy wykonać...
Element.
No, mostek, powiedziałam mostek.
Kolejnym elementem jest mostek i spróbuję go wykonać bez rozgrzewki, więc patrzcie.
Oglądamy, kibicujemy i zapewniamy mnóstwo lajków. Tak. I nawet wstała. I teraz przypominamy sobie, jaki smak miał nasz robak, czy co to było na patyku, i mówimy, kto dostaje drugi punkt.
Szczerze mówiąc, robak był smaczniejszy.
Naprawdę smaczniejszy niż twój mostek?
Tak.
I tak nie potrafisz wykonać wielu elementów i twój mostek moim zdaniem w zasadzie nie był zły. Więc oczywiście to ty musisz decydować, ale wynik 2-0 dla żelków.
I tak, widzę już kolejnego żelka tam. I najpierw posłucham swoich domysłów.
Tak, Nicole, to koło.
Tak, bez wskazówek. Mama pokazała na dłoni.
Tak, a teraz pokaż tego żelka, naszego włoskiego żelka.
No dobra.
Masz. No, moim zdaniem wygląda jak tamten żelek, ponieważ ten żelek też ma coś w rodzaju nóg. Że co?
Obrót poprzeczny. Wiecie, tutaj są dwie nogi, dwie rączki i głowa.
Może być, no ale to ty wybierasz.
No szczerze mówiąc, tak bardziej wygląda, jeśli spojrzysz na to w ten sposób.
Tak jak kiedyś, tak?
Tak.
Czyli co, zrobisz koło, czy jak?
<laughs> Zrobię koło.
A zanim zrobimy koło, po smaku, czy jest smaczne, czy nie. Smaczne?
Smaczne. Trochę dziwna jest ta część, ale jest smaczne. I tak, ziomki, naszym następnym elementem jest koło, ponieważ żółw pełzał po moje ręce, więc robimy koło. Dlatego po prostu zrobię koło.
Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że nie ułożyłaś stóp. Pamiętam, że kiedyś naprawdę się tym martwiłaś i układałaś je za każdym razem.
Ułożyłam stopy.
No nie wiem.
Ułożyłam! Ułożyłam!
A my zobaczymy to w zwolnionym tempie, czy ułożyłaś, czy nie. I porównamy twoje wykonanie teraz i kiedyś. A teraz możesz dać swój punkt żółwiowi albo gimnastyce.
Po tym kole po prostu wszystko mnie tu boli. Ale żółwie były takie mdłe. Nawet nie zdołałam ich dojeść, więc daję kołu.
O, czyli gimnastyka otrzymuje swój punkt. Otwórz.
No możesz otworzyć. Wymień wszystkie elementy, które przychodzą ci do głowy. Wiesz, w gimnastyce możesz się kręcić, skręcać, rozluźniać.
Tak, dobra, nie będę słuchać tego, co tam powiedziałam.
Tak, dobra, otwórz.
Tak, to jest to samo, co tam.
Tylko inny kolor.
Tylko inny kolor rozwija się i z jakiegoś powodu wydaje mi się, że to może być jakiś zamach, obrót czy coś. Nie wiem, co to może być. Szczerze mówiąc, wydaje mi się... Nie, to chyba będzie obrót.
Obrót. A teraz posłuchajmy twoich pomysłów sprzed wielu lat. Salto! A salto, nawiasem mówiąc, byłoby o wiele łatwiejsze. Dlatego w zasadzie możesz dzisiaj robić to, co zechcesz.
Mogę zrobić salto?
Ponieważ dziś jest nowy odcinek gimnastyki kontra żelki. Możesz przerobić i zmienić niektóre elementy. A ty zjadłaś sobie i jak smakuje?
Smaczne, ale dziwne. Nie, niesmaczne.
To idziemy dalej.
Tak, więc zrobię koło.
No to ty zrobisz koło, a my patrzymy. Generalnie lubisz salta w tył i nawet, co to jest? Obrót?
Nawet przewrót w tył. I szczerze mówiąc, ta czerwona rzecz nie smakowała mi, więc daję punkt gimnastyce.
Czyli to nie jest koło, ale salto, a gimnastyka dostaje kolejny punkt. Myślę, Nicole, że wszyscy gimnastycy na świecie zgadli.
Wszyscy gimnastycy świata zgadli, wliczając mnie. I to jest pierścień.
Pierścień. Chcemy zobaczyć pierścień w 2023 roku. Jak to będzie wyglądało? I tak oto wygląda. A ty możesz teraz tego posmakować i powiedzieć, co masz zamiar zrobić. To co postanowiłaś zrobić?
Pierścień.
A teraz co chcesz zrobić?
Pierścień, nie mam innych pomysłów.
Nie masz innych? A jeśli wy macie inne pomysły, napiszcie w komentarzach.
Dobra, szczerze mówiąc, przypomina to przyrządy z gimnastyki artystycznej. No, jeśli chcecie kolejną część z przyrządami, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu i dajcie lajka.
Dajcie nam chociaż 10 tysięcy lajków, abyśmy zrozumiały, że nadal chcecie odcinków kiedyś i teraz żelki kontra gimnastyka z przyrządami. A teraz czas na element.
Dobra, ziemki, teraz robimy pierścień. A szczerze mówiąc, wybrałabym coś prostszego, ale skoro wybrałam pierścień, to muszę to zrobić. Lecimy.
Logiczne i patrzymy. Nicole zrobiła ten pierścień.
Bez rozgrzewki.
Bez rozgrzewki i nie pierwszy raz, dlatego dajmy punkt.
Ja dam swój punkt tym kółeczkom, tym żelkom takim.
Żelkom i...
I żelki mają teraz 3, a gimnastyka 2.
A my obejrzymy kolejny fragment filmu.
No cóż, ziomki, poprzednia część się skończyła, więc teraz zaczynamy kolejną. Gimnastyka kontra żelki kiedyś. I teraz mamy pierwszego żelka i jest bardzo dziwny.
Pierwszego żelka.
No, zobaczmy.
No i jaki element zrobimy, jeśli jest banan?
A teraz zrobisz szpagat w minus. No, ale rozumiejąc twoje obawy, że tego nie zrobisz, możesz otworzyć żelka na 2023 rok i zobaczmy, co to jest. I tak, myślimy, na co nam to wygląda. Nicole się śmieje, bo ja nawet nie rozumiem, czy to szczur, czy co to jest. No co to jest jakieś takie pół wygięte, nie wiem.
Nie no, to jest po prostu płaskie.
Nie, nie jest płaskie, jest zakrzywione. Widziałam, że jest zakrzywione. Dlatego to kupiłam. A ty mi powiedz, co ci to przypomina?
Ogólnie widzicie, jak to siedzi? Tak o, tak. To wiecie, wygląda mi trochę na takiego kotka. Nie wiem, co to ma być. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale robi się to mniej więcej o tak.
Dobra, teraz zobaczmy, jaki element zrobiłaś kiedyś i jaki element zrobisz teraz. Smaczne czy nie?
Smaczne.
Smaczne, a teraz zobaczymy, co nam wymyślisz.
No cóż, ziomki, kolejny element nazywa się świnia. <laughs> Ponieważ tam była świnia, która leży. Teraz ładnie usiądę. Nie zadziałało.
Nie wyszło ładnie? Nicole, komu dajesz swój punkt?
Chyba dam swój punkt tej pozycji, ponieważ ta świnka naprawdę nie była smaczna.
Dlatego gimnastyka dostaje kolejny punkt.
Żabka!
Żabka, dokładnie. Byłaś taka szczęśliwa, kiedy zobaczyłaś żabkę.
Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy ta żabka, która tam była, była smaczna.
Dalej, otwieraj, zobaczymy.
Boję się.
Czemu się boisz? Myślałam, że to łatwy element. Zobacz teraz, jakie tu są żabki.
Są piękne.
No szczerze mówiąc, ta żabka wygląda naprawdę o wiele lepiej. A jak smakuje?
Pyszna.
A jaki wykonasz element? Zaraz się przekonamy.
No cóż, ziomki, jak rozumiem, zrobię teraz dwie żaby. Powiem wam, która jest gorsza. Pierwsza czy druga. Przy okazji na talerzu też miałam dwie żabki.
Dlatego próbujemy i opowiadamy.
A może tak? Ponieważ muszę mieć tu kolana.
Możesz i tak. Oj, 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 oj. Nie no, Nicole, nieźle, spójrz, praktycznie jest. Prawie jest dobrze.
Nie do końca poprawnie.
No nie do końca poprawnie, nie dotknęłaś podłogi, ale jest nieźle. Myślałam, że będzie gorzej. I tak zrobiłyśmy tę żabę i teraz spróbujesz zrobić drugą. No i też wyszło nieźle. Oczywiście nie jest tak jak kiedyś, no ale teraz żaba w zasadzie też nie wyszła źle. Nicole, komu dajesz swój punkt?
Żelek był na pewno smaczniejszy.
Czyli jeszcze jeden punkt dla...
Żelku!
To, co było w drugim wyzwaniu.
Tak, to było, ale był inny kolor i jak sądzę inny smak.
Chcę zobaczyć, co tu mam.
No dawaj, dawaj, zobacz.
To, co było w drugim wyzwaniu.
Tu mamy po prostu inny smak.
Oj, <laughs> Nicole, upuściłaś to! A wiesz, dlaczego ta jest inna niż tamta? Dlatego, że tej nie lubisz. Spróbuj, ale ona na pewno przegra. I z czym? Z jakim elementem? Powiedz mi, z czym przegra? Zobaczmy, co zrobiłaś kiedyś.
Smaczne.
Nicole, musisz powiedzieć, jaki zrobisz element, ponieważ w poprzedniej części wymieniłaś mnóstwo elementów, które by pasowały. Nicole, dawaj.
Może mostek?
Tak, mostek i mostek się toczy.
To, co chciałam powiedzieć, zanim zaczęliśmy oglądać, to, co wpadło mi do głowy. Zrobię toczony mostek.
A jak to zrobisz, to nie trudne?
No to teraz zrobimy salto w tył. Takiego toczonego mostka nie zrobię, ale mogę zrobić salto w tył.
No, w takim razie się zgadzam, bo to też w zasadzie nie jest taki łatwy element. A jeśli uważacie, że jest łatwy albo niełatwy, pamiętajcie, aby napisać swoją opinię.
No co, ziomki, uwielbiam salto w tył, dlatego tak czy inaczej będzie lepsze niż Lukrecja.
Nawet jej nie spróbowałaś, ale zrobisz salto w tył.
Szczerze mówiąc średnio, bo zabolał mnie łokieć, ale jest okej.
I punkt oczywiście oddajesz gimnastyce, ponieważ Lukrecji nienawidzisz. Ale szczerze mówiąc, tych żelków sprzedaje się bardzo wiele, tych czarnych.
Ja ich nie lubię.
No nie wiem, no ale koniecznie napiszcie w komentarzach, czy lubicie Lukrecję. Co to jest, Nicole?
Bransoletka?
Bransoletka, tak? O, spójrz na niego. Tak, otwórz.
Ogólnie mam tam bransoletkę z zapięciem, z żelka.
Spójrz, Nicole, możesz raz go tutaj zaczepić.
Mostek z chwyceniem.
Tak myślisz? No i zgadłaś.
Już wiem, że to jest to, czego teraz nie mogę zrobić.
<laughs> A co?
Jeszcze nic nie wiem, dlatego zobaczmy, jakiego mamy tu żelka.
<laughs>
Bransoletka!
No, Nicole, już ci mówiłam, że we Włoszech te sklepy nie są takie jak nasze, jest o wiele gorzej. Więc wzięłam coś trochę podobnego. Jest prawie jak tamta bransoletka. Ty mi proszę powiedz, jeśli tamta Nicole zrobiła mostek z chwytem, to co ty zrobisz?
Wiecie, co zrobię? A to może być podobne.
Może spróbujesz,
Może spróbuję, ale najpierw chcę powiedzieć, że dla mnie to wygląda, bo na pewno nie zrobię mostku. Myślę, że zrobię to na odwrót i położę się na brzuchu i złapię nogi.
Czyli po prostu jakby się zegniesz i chwycisz nogi.
A do tego mama chyba nie znalazła nic podobnego i po prostu tak sobie wycięła.
To była po prostu płaska rybka. To była po prostu płaska rybka, a ja wycięłam środek. A Nicole spróbuje i powie nam, czy smaczne, czy nie. A potem od razu spróbujemy wykonać element. I co? Smaczne?
Bardzo. No cóż, ziomki, po prostu chyba spróbuję. Lecimy.
Już widzieliście, jak młodsza Nicole zrobiła mostek z chwytem, a teraz spróbujemy zrobić inny element.
Wiesz co, zdałam sobie sprawę, że ja tego po prostu nie zrobię. Nie zdołam po prostu chwycić nóg.
No dobra, no to daj bez tego chwytu. Z chwytaniem nie udało się Nikoli. Próbowała złapać, no ale nie wyszło. W zasadzie jest naprawdę dobrze. Przypomina kształt tego żelka. I komu oddajesz swój punkt? Żelkowi czy temu, co zrobiłaś?
Wyszło mi, szczerze mówiąc, średnio, dlatego raczej wybiorę żelka.
Bo bolą już ją plecy.
Bolą mnie strasznie.
A my idziemy dalej.
Co to?
Nicole, co to takiego jest?
Kiełbasa?
Kiełbasa?
Tak, rozumiem, że tam było coś takiego i nazwałam to kiełbasą. Mama powiedziała, tak, to kiełbasa. Chcę zobaczyć, co mam.
Dalej, pokaż, co jest tutaj. To jest trochę inne, spróbuj, zaraz zrozumiesz, dlaczego to jest trochę inne. Tak, to jest inne, ponieważ tak naprawdę tam był żelek, ale tu jest ten sam kształt. Generalnie tam było coś gumowatego, a tu był tylko ten kształt.
Takie klaseczka świąteczna.
Tak, to właśnie to.
Straszne.
A teraz musisz mi powiedzieć, jaki element gimnastyczny ci to przypomina. To jak myślisz?
No kiełbasy na pewno nie zrobię. Na 100%.
To nie będzie to, tak?
Tego nie zrobię, bo nawet nie potrafię zrobić szpagatu. A w kiełbasie się jeszcze kręcisz. Nie. Przejdę teraz do strefy sportowej, pomyślę i potem wam powiem.
Okej, Nicole, i co wymyśliłaś? Na co wyglądała ci ta kiełbasa, ten lizak?
Pierwszą rzeczą, jaka przyszła mi do głowy, było po prostu stanie na rękach. Ale pomyślałam, że nie jestem dobra w staniu na rękach. Ale pomyślałam, że umiem stać na łokciach. Właściwie na głowie. Tak prosto.
A o tym zaraz się przekonamy. Jaka pozycja będzie związana z tym lizakiem? Nicole, o matko, brawo! Stoisz już tak długo, nie wygląda dobrze, ale ekstra. Nicole, mówię ci, to po prostu wszystko jest super fajne. Wyglądało bardzo podobnie, bardzo mi się podobało. Komu dajesz punkt?
Daję punkt gimnastyce, bo słodycze były po prostu straszne.
Gimnastyka, gimnastyka otrzymuje kolejny zasłużony punkt.
No cóż, ziomki, wybrałam swojego zwycięzcę, a w komentarzach napiszcie, co bardziej wam się podobało, gimnastyka czy żelki.
I kto waszym zdaniem wygrał?
A my możemy się żegnać. I 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić, a ja uciekam, pa pa!